Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w Chacie Tarota. Jest to czytanie na październik dla wszystkich osób spod znaku byka. Zobaczymy, jakie energie do Was idą w tym miesiącu. Ten pierwszy tydzień już się rozpoczął, tak więc dawajcie mi znać w komentarzach, jak te energie się realizują w Waszym życiu. Zobaczymy, co dalej. Ok. W pierwszym tygodniu mamy siódemkę monet i czwórkę monet. Bardzo zachowawcza, bardzo stabilna, bardzo zdystansowana energia wobec świata. Natomiast koncentrujecie się przede wszystkim na tym, co macie, co zdobyliście do tej pory, co udało Wam się zgromadzić i chcecie pracować z tymi zasobami, z tymi informacjami, z tymi okolicznościami, które pojawiły się do tej pory. Jesteście nieprzychylni wobec nowych ryzykownych decyzji, nowych inicjatyw. Nie pociąga Was to w tym tygodniu. Nie macie ochoty się rozwijać w kierunkach, które mogą być dla Was ryzykowne, zagrażające, które mogą powodować, że nie czujecie się stabilnie. Wolicie pozostać tam, gdzie czujecie grunt pod nogami, gdzie nie ma zagrożenia, nie ma tej możliwości przegranej. Rezygnujecie z możliwości wysokiej wygranej dla poczucia bezpieczeństwa również. Tak więc to jest taki tydzień przede wszystkim kontemplowania tego, co już macie, co udało Wam się zdobyć, w jaki sposób możecie wykorzystać to, co przyszło do Was do tej pory. Siódemka monet również wskazuje na taką sytuację, w której chcielibyście skoncentrować się na samych sobie, skoncentrować się na własnych możliwości, na poznaniu własnych możliwości, na poznaniu własnych myśli, własnych pragnień, marzeń. To jest oczekiwanie, to jest karta mówiąca o tym, że koncentrujemy się na tej chwili, która trwa obecnie i dajemy jej się rozwinąć, dajemy jej iść naprzód, po to, żeby lepiej zrozumieć siebie i żeby dać sobie czas na zrozumienie, czego tak naprawdę chcemy. Jest to oczekiwanie na rezultaty również. Jeżeli aplikowaliście gdzieś, jeżeli staraliście się o coś, chcieliście pójść do przodu z jakimś projektem, w jakikolwiek sposób chcieliście podjąć nowe kroki, ale są one powiązane z oczekiwaniem na rezultaty, oczekiwaniem na odpowiedź, są powiązane z długotrwałym procesem, tak w tym tygodniu będziecie pogodzeni z tym, będziecie sobie doskonale zdawać sprawę z tego, że to jest jeden z elementów rozwoju, to oczekiwanie i pogodzenie się z faktem, że nie wszystko przychodzi tak szybko, jakbyśmy być może tego chcieli, natomiast oczekiwanie jest elementem sukcesu również. Tak więc to jest ten pierwszy tydzień października dla Was. W drugim tygodniu października mamy pazia monet oraz rycerza pucharów.
Jest to energia początkująca, jest to energia rozwijająca się. Jako energię główną mamy pazia monet, czyli będziecie podejmować już powoli jakąś inicjatywę, będziecie wychodzić z jakąś inicjatywą, ale bardzo, bardzo powoli. Paź monet jest energią początkującą, ale wolną. Będziecie iść w jakimś kierunku, będziecie spoglądać w jakimś kierunku, ale nie ma tutaj szybkich ruchów, nie ma tutaj podejmowania wielkich decyzji. Jest to taki zaczątek, jest to odnalezienie idei, odnalezienie jakiegoś pomysłu. Jest to odnalezienie tej odpowiedzi w sobie, co tak naprawdę nas pociąga, co jest dla nas atrakcyjne, co jest dla nas najbardziej odpowiednie i w tym kierunku powoli będziecie szli, w tym kierunku będziecie spoglądać w drugim tygodniu października. Natomiast rycerz pucharów wskazuje na to, że jest to coś, co jest bliskie również waszemu sercu. Jest to coś, co powoduje przyspieszenie bicia serca i jest to coś, co was bardzo, bardzo pociąga. Jest to coś niezwykle atrakcyjnego pod względem emocjonalnym. Dla osób bardziej zainteresowanych sprawami uczuciowymi ewidentnie jest to tydzień, w którym możecie spodziewać się zaproszenia na randkę. Być może niektórzy z Was będą sami chcieli wyjść z inicjatywą zaproszenia kogoś gdzieś. Jest to tydzień propozycji, dlatego że mamy zarówno rycerza pucharów, który jest typową energią amanta, jest to typowa energia osoby, która może Was zaprosić gdzieś, która chciałaby spędzić z Wami czas. Niekoniecznie musi być to związane z długoterminowym zaangażowaniem, natomiast jest to coś, co będzie dla Was bardzo atrakcyjne, będziecie bardzo chcieli spotkać się z tą osobą, jeżeli ta sytuacja zaistnieje, jeżeli ta propozycja do Was przyjdzie. Tak więc zarówno dla osób, które bardziej koncentrują się na sprawach zawodowych, jak i dla tych osób, które bardziej się koncentrują na sprawach uczuciowych, to będzie bardzo interesujący tydzień. W trzecim tygodniu mamy rycerza pucharów znów oraz mamy dziesiątkę pucharów. Wychodzi na to przez tą kontynuację energii rycerza pucharów, wygląda to tak, jakby ta znajomość z drugiego tygodnia października powoli, powoli ewoluowała w coś poważniejszego, w coś, co jest dla Was ważne, co może zaistnieć w dłuższej perspektywie w Waszym życiu. Dziesiątka pucharów wskazuje na pełnię szczęścia, na to, że udało Wam się osiągnąć coś, co było dla Was wymarzone.
Trochę to wygląda dla tych osób, które się spodziewają, które szukają drugiej połówki. Trochę to wygląda tak, jakby w drugim tygodniu października pojawiła się dla Was niezwykle ważna osoba, niezwykle atrakcyjna osoba, która będzie chciała z Wami zostać dłużej. A przynajmniej Wy sami będziecie czuć, że ta osoba jest dla Was odpowiednia i chcielibyście to kontynuować, chcielibyście się zaangażować długoterminowo. W drugim tygodniu będzie typowo pierwsze spotkanie, dopiero poznawanie się na bardzo początkowym etapie, natomiast w tym drugim tygodniu wygląda to tak, jakbyście byli coraz bardziej przekonani wobec tej osoby. Jeżeli jest to ktoś, kogo już znacie, to w trzecim tygodniu października będziecie mieli takie poczucie, że to jest to, że to jest właśnie ta osoba, która jest dla Was odpowiednia, że to jest to, czego szukaliście do tej pory. Jeżeli nie interesuje Was tutaj sprawa romansowa, to jest to właśnie ten projekt, jest to ta propozycja, która się pojawiła w drugim tygodniu. Jest to ten pomysł, który zaistniał i chcielibyście go zrealizować. Czujecie, że to jest to. Podjęliście właściwą decyzję, dobrze się zastanawialiście przez jakiś tam okres czasu. Natomiast teraz to jest moment, w którym warto zainwestować w tym kierunku, warto w to zainwestować, warto w to wejść, dlatego że to jest coś, co daje Wam ogromną satysfakcję, ogromną radość, pracowanie nad tym daje Wam bardzo, bardzo duże poczucie radości, przyjemności, spełnienia emocjonalnego. Czujecie, że jesteście we właściwym miejscu, z właściwymi ludźmi, że to jest dokładnie to, czego szukaliście. W ostatnim tygodniu mamy energię zmiany, dlatego że mamy podwójną kartę piątki i pucharów. W tej talii jest to pokazane poprzez ekstazę, poprzez zmiana wywołuje w nas radość, wywołuje w nas ekscytację, wywołuje w nas radość z tego powodu, że jesteśmy w stanie zmienić kierunek postępowania, zmienić kierunek myślenia. W tej talii natomiast jest to kojarzone ze smutkiem. Oczywiście może być to sytuacja, w której te zarówno radość, jak i smutek są ze sobą w jakiś sposób pomieszane, dlatego że wychodzi na to, że w ostatnim tygodniu października zostawiacie coś za sobą, zmieniacie sposób myślenia, zmieniacie sposób postrzegania sytuacji, które były do tej pory dla Was być może problematyczne, być może udało Wam się w końcu odejść od czegoś, co wydawało Wam się, że już nigdy nie odejdzie, to już nigdy się nie zmieni. Już zawsze będziecie myśleć na przykład o związkach w tych kategoriach. Byliście przekonani, że już nigdy nie znajdziecie kogoś, kto będzie dla Was odpowiedni, z kim będziecie w stanie stworzyć relacje. Natomiast w ostatnim tygodniu października odchodzicie od tego typu myślenia, od postrzegania świata w sposób zero-jedynkowy i przechodzicie w coś zupełnie nowego. Zmieniacie sposób postępowania, zmieniacie sposób myślenia, sposób czucia, sposób tego, w jaki sposób odbieracie rzeczywistość i wasz świat.
I tak jak powiedziałam, może to też się wiązać z takim poczuciem rezygnacji, trochę z poczuciem smutku, tego, że coś odchodzi. Zawsze, kiedy coś się kończy, jakiś etap się kończy, możemy czuć przez chwilę przynajmniej mieć takie poczucie smutku, niezadowolenia z tego, że w coś włożyliśmy dużo energii, dużo czasu, a teraz to odchodzi od nas, teraz to się kończy. Natomiast z drugiej strony pojawia się jakaś nowa ścieżka, pojawia się nowa droga, dzięki której możemy się rozwijać lepiej, dzięki której możemy lepiej siebie poznawać i wchodzić na nowy poziom rozwoju własnego, osobistego. Tak więc, moi drodzy, podsumowując, w pierwszym tygodniu macie moment, w którym nie chcecie ryzykować, w którym nie chcecie podejmować żadnych ryzykownych właśnie decyzji, inwestycji. Chcecie się skoncentrować tylko i wyłącznie na tym, co już macie, co zdobyliście do tej pory. Chcecie to w jakiś sposób celebrować i chcecie zrozumieć siebie. W drugim tygodniu nadchodzą propozycje, albo sami wychodzicie z jakąś inicjatywą i patrzycie w jakimś nowym kierunku, chcecie się rozwijać w nowym kierunku powoli, albo dla niektórych z Was pojawia się sytuacja, w której ktoś Was zaprasza na spotkanie, ktoś chce się z Wami spotkać, jest tutaj jakaś możliwość randki, jest ewidentnie tutaj wejście na jakąś nową drogę, nową ścieżkę. W trzecim tygodniu jest kontynuacja energii rycerza pucharów, czyli energia nowości emocjonalnej, jakiejś nowej inicjatywy tutaj uczuciowej, czyli wchodzicie, angażujecie się bardziej albo w jakiś projekt w pracy, w waszej karierze zawodowej pojawia się coś, co was bardzo ekscytuje, albo ta osoba, którą spotkaliście, powoduje, że czujecie się szczęśliwi, czujecie się spełnieni, chcecie kontynuować tą znajomość, czujecie się coraz lepiej, coraz pewniej w tej relacji. W ostatnim tygodniu października odchodzicie od czegoś, żegnacie się z czymś, żegnacie się z jakimś etapem, który był dla Was ważny, natomiast zaczynacie się rozwijać w jakimś nowym kierunku. Emocjonalnie podążacie w nowym kierunku, który pozwala Wam lepiej zrozumieć siebie, lepiej się rozwijać i zacząć być może postępować w zupełnie nowy sposób, nieznany dotąd sposób. Moi drodzy, jest to bardzo piękny miesiąc dla Was. Życzę Wam wszystkiego najlepszego. Jeżeli podobają Wam się moje filmiki, serdecznie Was zapraszam do subskrypcji i do lajkowania i do zobaczenia już wkrótce.